Iga czeka na swoje ślimaki, ale ogarnęły ją wątpliwości <laughs> i nie wie do końca, czy na pewno się odważy spróbować, ale ja sądzę, że się odważy, bo jest bardzo odważna.
Mam nadzieję, że będą dobre. Mam nadzieję.
Już sprawdziłyśmy, jak się je je, czym się je wyciągać i jak się je przyrządza.
Tak.
I okazuje się, że ślimaki są najpierw wyciągane. Wyciągane są ze skorupy, skorupa jest czyszczona. Jak się tą skorupę oczyści, to się ją wygotowuje, żeby nie było żadnych bakterii. I w momencie, kiedy ślimak też już jest gotowy, bo jego się mięso gotuje osobno w bulionie, to wpychają z powrotem do tej em, oczyszczonej właśnie skorupy. No więc wjechały ślimaki. One prezentują się w ten sposób.
Ja tam na razie widzę szpinak, a nie ślimaka.
Ja myślę, że to są ślimaki tylko w przyprawach. Pamiętaj, miałeś złapać szczypcami i sobie chyba, chyba ślimaka łapiesz szczypcami i wyciągasz go sobie widelcem.
Nie, to jest przerażające. Nie, to jest przerażające.
<laughs> No, próbuj, próbuj.
Coś ciągnę.
No.
Powiem tak, bardzo dobre, ale obrzydza mnie fakt, że to ślimak.
<laughs> A smaku co byś powiedziała, że co przypomina?
Kurczaka.
Kurczaka?
Albo krewetka.
Super. Ekstra. Super jesteś, ekstra dzielna piona, masz to. <laughs> I próbujemy my ślimaka. Super przyprawiony. Taki lekko gumiasty, ale nie tak jak myślałam, że będzie gumiasty. Bardzo dobry. Pycha. Bardzo mi smakuje, ale nie powiedziałam, że jak kurczak smakuje. Nie przypomina mi kurczaka. Muszę